Tak. Cześć koledzy.
No, podajcie ładnie, cześć.
Cześć. Ile macie latek?
Ile masz lat?
Pokaż no. Tyle już masz? No to zrób, strzelmy sobie piątkę.
Zuzia, ile masz lat?
Strzel... O.
Ile masz lat? Dwa.
Dwa masz, Zuzia, dopiero? O. To z tobą jest ciekawie.
Chodzi mi o to, panie premierze, gdzie się y, y, udać?
No.
Ten został sierotą, bo ojciec zginął tragicznie.
Mhm.
Y, to już bajka. I jest drugi jeszcze. I gdziekolwiek się córka zwróci, z czymkolwiek, y, wszystko jest odmownie.
Mhm. No to spróbujemy porozmawiać. Ja dam pani kontakt do siebie tutaj z panem posłem Kasprzakiem. Porozmawiamy, żeby... Córka pracuje teraz, czy nie ma pracy?
Nie, nie, bo ich troje dzieci.
Aha. No dobrze, to porozmawiamy, żeby, żeby znaleźć i wsparcie, i pracę dla córki, żeby mogła takich pięknych bączków wychować.
Rozeznamy. Niech pani przyjdzie na Sienkiewicza, na Sienkiewicza, na Sienkiewicza.
Zaraz pani dam kontakt telefoniczny do siebie i ten.
Yy, wizytówkę. Kto ma wizytówkę?
Dobrze.
Ale pana premiera.
Ja mam, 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 mam. Dobrze. Ja zostawię swój telefon, a niech córka wyśle es em es a.
A teraz zbliżają się nasi goście z... Chcą poczęstować
Tak?
Dobrze?
premiera polskim litewskim chlebem. Tak, jest to wspaniały chleb o wyjątkowym
Ja mam tylko czterysta złotych. No ciężko to jest.
Niech wyśle es em es a na ten telefon i tą drogą się skomunikujemy, a tutaj Mietek jest na
smaku. Chleb bowiem bez żadnych konserwantów,
Do mnie się na
miejscu, to
a bardzo,
Dobrze,
Kilińskiego.
no.
bardzo długo się
dziękuję.
Wie pani gdzie?
trzyma.
Na Kilińskiego.
No.
Na Sienkiewicza, przepraszam.
O, myślę, że chłopak będzie sobie radził,
Sienkiewicza.
Dziękuję.
ma taki uśmiech fajny.
To właśnie nasi goście.
Dobra.